Siemano mordeczki, z tej strony hexo i napisał do mnie haker. I to ten sam, który kiedyś właśnie dał mi wszystkie skiny w Fortnite, także rzeczywiście to, co napisał, może być prawdziwe. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli chcielibyście zagrać jakąś starą, zbanowaną bronią, to koniecznie strzelcie tutaj łapeczkę do góry. I tak, haker sam napisał, że pięć tysięcy łapek pod tym filmem to jakaś niespodzianka. Także możemy sprawdzić, co to będzie za niespodzianka. A teraz zapraszam was do filmu. Także witam was w giereczce i szukamy sobie właśnie tego zbanowanego itemka. Także zobaczymy, czy <laughs> rzeczywiście takowy został dodany do mojej gry. E, dobra, także lecimy sobie, tutaj mamy skrzyneczkę, mamy jakiś łuk, okej, naprawdę bardzo przyzwoicie. E, I zaczynamy sobie normalnie giereczkę, zwykły gameplay, to jest w ogóle lama, która niestety, ale zaraz się kończy, ale zbiorę sobie tutaj jeszcze szybko z niej amunicję, żeby nie było, dobra. E, I lecimy teraz e, szukać tej broni, bo to jest chyba najważniejsze w tym filmie. Zobaczymy, czy rzeczywiście takowa broń będzie. Jest jeszcze mapa, ale po mapę sobie zaraz pójdziemy na spokojnie. Dobra, mam jakąś pompę. Gites, gites. E, dobra. Tam są jeszcze jacyś ludzie. Może ludzie będą mieli tą broń. Nie mam absolutnie pojęcia. E, nawet jak ta broń... Co to jest za broń? Bo zbanowanych broni jest naprawdę dużo. Może być to, nie wiem, Zapotron, może być to jakaś, nie wiem, O G pompa. Nie mam absolutnie pojęcia, co to może być. Dlatego sobie zobaczymy zaraz. Okej, dobra, tutaj są ludzie. Wbijamy tutaj na fighta. Cyk, nowy łuk. E, znaczy w sumie nie nowy, tylko stary, tylko że przywrócony do Fortnite'a. Dobra. Jo, kurczę, pieczone, jak to bije, dobra. I czy tutaj jest jakaś nowa broń? Nie, nie widzę tej nowej broni. No dobra, <laughs> nie mam absolutnie pojęcia, co to jest za broń, czego mam się spodziewać, więc nie wiem, może w skrzyni skarbów coś będzie? Nie mam absolutnie pojęcia. Też na początek chciałbym was przeprosić za mój głos, że jestem taki troszeczkę zmęczony, ale ten film jest nagrywany rano i e, tak po prostu rano, żeby nie było. Kolejny ziomeczek tutaj jest jakiś. O, dwóch ziomeczków, dobra, czekajcie. Na spokojnie. Oni są chyba przeciwko sobie. Dobra, bierzemy tego. Jak się obrócił, ty, co to było? Chłop ma jakieś kurde cheaty. Dobra, bierzemy tego jeszcze. Dobra, on coś tutaj buduje. Dobra, nice, mamy to. I co oni tutaj mieli za lód? Ej, kolejny! Kurczę pieczone, ile to jest ludzi? Nie, nie strzelajcie do mnie, proszę. Także e, ten też nie miał nic takiego usuniętego. <laughs> Dlaczego, kurczę, każdy ma ten lód? Ja chcę coś, co rzeczywiście zostało dodane tutaj do gry. Ej, to jest jakiś koleś! Nie, dobra, git. Ja nie mogę, ile to jest ludzi. I on coś miał? Nie, on też nic nie miał. Okej. Także e, chyba musimy to normalnie znaleźć, tak? Po prostu ręcznie, bo tak inaczej to chyba tego nie znajdziemy. Kolejny ziomeczek. E, no i nie mam absolutnie pojęcia, co to może być. Nie, wbijamy sobie tutaj do domu i... Co jest grane? Co? O G Pump Shotgun, mityczne! Co jest? Ej, <laughs> rzeczywiście jest! Mamy... Co jest grane? O G Pump Shotgun mityczne.
Co jest? Ej, stara pompa. Nie. Czyli <laughs> rzeczywiście mamy stary itemek w grze. Także moi drodzy, <laughs> koniecznie zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem, bo to jest naprawdę szalone. No i zobaczymy, co będzie na te pięć tysięcy łapek, co przygotuje dla mnie oczywiście haker. Jeżeli do was by napisał jakiś haker i by wam na przykład powiedział, żebyście coś ściągnęli, to nigdy tego nie róbcie. Ja akurat tego można by powiedzieć, że już znam, tym bardziej, że on do mnie napisał po prostu, że dodał coś do mojej gry. I rzeczywiście mamy starą pompę i to mityczną. O kurcze pieczone. Dobra, idziemy ją szybko testować, ty, ale tego się nie spodziewałem, absolutnie. I że ona będzie sobie tak po prostu w domku leżała. Także <laughs> naprawdę całkiem ciekawie. Nie mam absolutnie pojęcia, jak to w sumie, nie wiem, określić, ale mamy starą pompę. Naprawdę super. Dobra, lecimy do ziomeczka. To jest jakiś ziomeczek. Podbijamy do niego. Jo! Dobra, dostał z dwadzieścia osiem. Stara pompa, przecież to jest coś wspaniałego. Dobra, to jest jeszcze wilczur. Stara pompa, O G pompa. No nieźle się zrobiło, widzowie. Jak to mawiają, robi wrażenie. Kolejny ziomek do mnie strzela. Tam gdzieś go słyszałem, tutaj gdzieś idzie sobie. Mordo, ja mam O G pompę. O G pompę, ty wiesz co to jest właśnie? O G pompa. To jest właśnie to. To jest O G pompa, moi drodzy. dwadzieścia pięć, ajajaj, trzydzieści trzy. Dobra, mamy to. Kolejny ziomeczek wyeliminowany. O G pompą. No nieźle. Ale kurde, szczerze wam powiem, że strasznie tęsknię za tą pompą. W komentarzu możecie napisać, czy wy też tęsknicie za tą pompą. No, patrzcie tylko na jej tekstury, nie? No ona tak ładnie wygląda. Jeszcze ona jest w wersji mitycznej w ogóle. Czemu ona jest w wersji mitycznej? Nie mam absolutnie pojęcia, ale naprawdę to działa. W sensie to jest sobie w wersji mitycznej, także <laughs> mi to się jak najbardziej podoba. Szczerze, moi drodzy, nie spodziewałem się, że ten film będzie tak w sumie dla mnie fajny. Może dla was też jest fajny, ale jak dla mnie jest giga fajny ze względu na to, że no nie spodziewałem się, że to będzie akurat ta pompa, tak szczerze. Bo to mogło być w sumie wszystko. Zbanowanych itemów jest masa w Fortnite, a tu jest akurat O G pompa, za którą można by powiedzieć, to jest taki itemek, którego naprawdę chciałbym, żeby wrócił. Żeby on powrócił akurat z tych usuniętych. Dlatego naprawdę fajnie, fajnie, mi się to <laughs> bardzo podoba. I dobra, skończmy sobie tą gierkę. Jak już mamy tą pompę, no to moi drodzy, wypadałoby tutaj zrobić wina. Jeszcze mamy mapę, kurczę, <laughs> zapomniałem o tej mapie totalnie. Tylko że ten skarb jest gdzieś tam po drugiej stronie, więc dobra, zrobimy tutaj niespodziankę dla kogoś, wyrzucę mu tą mapę, skoro i tak będę grał O G pompką. Mam pytanie, co się stało z mostem całym tutaj? <laughs> Gdzie, gdzie jest most?
Gdzie on wyparował? Ktoś go serio zniszczył? Czy to po prostu jest efekt trzęsień ziemi? Bo nie mam absolutnie pojęcia. Ale to wygląda <laughs> naprawdę dość śmiesznie ten most, ale dobra. Nie most jest głównym tematem tego filmu, bo głównym tematem tego filmu jest właśnie ta broń. E, tak, miały być jakieś newsy czy cokolwiek takiego, ale wyszło inaczej i myślę, że inaczej jest też fajnie. Jeżeli byście chcieli więcej właśnie filmów, na przykład z testowania jakichś takich broni, których nie ma w grze, to myślę, że no w sumie nie byłoby jakoś z tym, myślę, że problemu, więc możecie jak najbardziej zostawić tutaj łapeczkę do góry, żebym wiedział, że chcecie. E, a my przy okazji lecimy wygrać giereczkę sobie teraz naszą O G pompką. Tutaj jest jakiś ziomek? Nie, to jest tylko N P C. Siema N P C, ja tutaj ci nie przeszkadzam, ale tutaj słyszałem ziomeczków. Dobra, lecimy do kolejnych ziomków. Moi drodzy, no naprawdę aż miło tutaj popatrzeć na to, aż miło na to popatrzeć. To jest, no prawda aż. <laughs> Ta, <laughs> aż prawda. Nie no, ale strasznie fajna pompka. Mi się wydaje, że naprawdę super. E, dobra, cyk, okej. Tutaj jest ziomeczek. Jo, nie mogę, dobra. Tutaj jest kolejny ziomeczek. Git. I mamy to! Dobra, git widzowie. Dobra. I O G pompą dobijamy. I jest druga O G pompa z ziomeczka. Co jest grane? Okej, dobra, <laughs> lecimy double O G pompa. Jak kiedyś to działa? No niezbyt to działa, ale no jest jakiś cooldown. Dobra, robimy test. Czekajcie, cyk. Cyk. <laughs> Jak za dawnych czasów, moi drodzy. O G y, double pompa. Tylko że z troszeczkę cooldownem, ale ten cooldown nie jest aż szczerze taki duży, także myślę, że naprawdę bardzo <laughs> fajnie. Yeah, że to jest coś wspaniałego, naprawdę super, super, mi się to strasznie podoba. No i wygrałem grę, e, tak naprawdę nie robiąc nic totalnie, ale e, rzeczywiście mamy tą pompę. Że to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że ten film dla was był tak samo ciekawy jak dla mnie, bo według mnie był on naprawdę, ale to naprawdę całkiem fajny. Także jeżeli chcecie więcej, oczywiście to zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli jesteście nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. I dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się i widzimy się w następnych filmach. pięć tysięcy łapek w górę mówi samo za siebie, to będzie jakaś niespodzianka, także zobaczymy, co wtedy dostaniemy. Także trzymajcie się i cześć!